Jak to się mówi, róg? Nie. Ten swój zakątek, to swoje gniazdko. Małe, jak to mówią, ale własne. Nie, to jest naprawdę, naprawdę ważny temat. Też przy okazji powiem, że w ogóle problem terytorialny, czy własnego terytorium jest bardzo często, bardzo często występuje w psychologii, czyli czy w temacie psychologii u, u ludzi, na przykład u klientów takich psycholog-, psychologów. Bardzo, bardzo wiele osób ma jakieś tam przeróżne różne problemy z pracą, ze zdrowiem i tak dalej, które właśnie związane są z tym terytorium. Czyli jeżeli mieszkamy gdzieś tam, powiedzmy na kupie, czy, czy jest wiele osób i macie jakiś problem, <clears throat> to możecie to sprawdzić, czy przypadkiem ten problem ze zdrowiem nie jest związany właśnie z tym kimś, z kim mieszkasz. Tak, czy na przykład jest, jest w domu jakaś krzykaczka, a jakaś tam siostra czy, czy kuzynka, tak, i, i masz problem z uszami. Masz problem z uszami, zaczynają gdzieś tam e, czerwienieć, jakieś szumy, jakieś dźwięki, tak? I można to, można to interpretować jako e, taką o, naturalną obronę organizmu. Po prostu nie chcę tego słyszeć, więc moje uszy gdzieś tam w jakiś sposób przestają działać, bo nie chcę tego słyszeć. Znam takich wiele historii, gdzie właśnie, właśnie to są takie podstawy, takie właśnie nasze, nasze dzieciństwo, czyli to, co mówiłem, urodziny, narodziny, narodziny, tak? Jeżeli wszystko jest okej, no to nie ma. Natomiast jest taki, no narodziny to jest taki moment, powstaje życie w tej naszej rzeczywistości, tak? Powstaje, wychodzimy na zewnątrz. Ktoś tak powiedział, że <laughs> podczas urodze- urodzenia człowiek, dziecko, ta istotka czuje się, jakby umierała, no bo siedzicie sobie tam tak cieplutko, wygodniutko, fajnie, tak? I nagle, nagle jeb, coś was wypycha, w ogóle jest zimno, w ogóle coś świeci, strasznie światło i tak dalej. No to wyobraźcie sobie, jaka to musi być trauma dla, dla dziecka. I, i my fizycznie, tak, nasz intelekt tego nie pamięta, prawda? No, nie pamiętamy narodzin, nie pamiętamy pierwszych lat życia, gdzieś tam dopiero się gdzieś pojawiają po, po kilku latach takie jakieś zajawki w głowie. Natomiast no, nie pamiętamy tego, tak? Pewnie z, z jakiegoś powodu. No bo z, zapewne trauma jest, jest spora, natomiast no, podświadomość pamięta wszystko. Podświadomość jest, jest tak, takie wredne <laughs> dziecko, albo po prostu bardzo, no jak dziecko, dziecko obserwuje, dziecko wszystko widzi, chce zrozumieć, wszystko pamięta.
A każde nasze słowo, co obiecamy, <laughs> co nie obiecamy. No i wiele, wiele ludzi mówi właśnie, że podświadomość to jest jak nasze takie wewnętrzne dziecko, które wszystko pamięta, jak taki super perfekcyjny procesor, który wszystko zapisał i, i wszystko tam ma. Także nie zapomniał żadnej f- fajnej historii, a w szczególności tej złej. Dlatego, że fajna historia to jest coś tak jakby krok do przodu, tak, że czegoś się nauczyliśmy, że na przykład podróżowaliśmy, to znaczy, że e, zarobiliśmy, e, że poznaliśmy świat, że przełamaliśmy jakieś tam lody językowo, e, rozmawiać gdzieś tam. No to wszystko tak jest plus, tak? Mamy, mamy okej, zaliczony jakiś temat, jesteśmy mm, bardziej świadomi, mądrzejsi, tak można powiedzieć. Natomiast te wszystkie mm, gorsze historie, które nas bolą, kłują, które gdzieś tak jakoś tak nie, nie fajnie się czujemy, które do nas wracają, jak co, nie wiem co wraca, wracają, yy, wracają jak, jak zima <laughs> co roku, chociaż ostatnio tak słabo. I tak wracają, wracają i myślimy sobie, a po chuj, po chuj takie rzeczy i po co to wszystko? A, a dusza chce się czuć fajnie, chce się jak najwięcej nauczyć w tym życiu. Więc mm, sen jest takim <clears throat> odłączeniem naszej świadomości. Odłączamy świadomość, bo śpimy. Nawet w sumie nie wiemy, co się dzieje, tak? Jesteśmy odłączeni. Nasz intelekt, nasza logika nie funkcjonuje, dlatego sny są takie popierniczone. Są takie nielogiczne. Tam czas ani, ani przestrzeń nie istnieje. Po prostu wszystko dzieje się jakoś, jakoś po swojemu. Dlatego po prostu dzisiaj chciałem zwrócić wam, wam uwagę na, na sny. Hmm. Nie wiem, czy udało mi się wam przekazać informację, jak bardzo są, są istotne, jak bardzo warto je analizować, bo na przykład, nie zdradzę, ale jest taki, taki na natury, jak to się mówi, natury, jest taka siła natury, mm, która jest, jest mocna, tak, coś tam, na przykład deszcz i tak dalej. Na przykład są osoby, którym się śni deszcz, ale wiecie, nie deszcz, po prostu ulewa. Jesteśmy tam, powiedzmy, nie wiem, w, w slipach, zmoknięci.
Przerażeni, samotni, oczywiście szarość, ciemno, prawda? I dlaczego? I to się często śni, i często śni, i często. A to na przykład, no oczywiście tak, nie muszę mówić, że taki sen nas męczy i nas, nas przytłacza i jesteśmy smutni, powiedzmy, jak to, jak to nam się śni, albo jak nam się przypomni, prawda? Chciałem zwrócić uwagę na to, że właśnie powtarzane sny, mm, wiadomo, koszmary są mega ważne. Rzeczy, których nie można lekceważyć. Tak? Czyli koszmar to jest pierwsza rzecz, druga rzecz to jest powtarzany sen. Jakikolwiek by nie był, spadający liść, spacer po plaży, nie wiem, pływania, cokolwiek. Jeżeli dany sen nam się powtarza, to jest jakaś informacja z naszej podświadomości, popracuj nad tym, bo tu mi niewygodnie, tutaj coś, coś jest nie tak, boję się tego, coś tam, coś tam zostawiłeś w przeszłości. Często nawet, hmm, często, bardzo często w, w dzieciństwie zostawiamy nasze dzieciństwo. Nie wiadomo kiedy w ogóle, kiedy się starzejemy, dojrzejemy, no wiecie jak to jest. No nie wiemy, po prostu z dnia na dzień nagle o, mam trzydzieści dwa lata. A wczoraj miałem dwanaście i pamiętam to jak dziś na przykład, tak? Chociaż już gdzieś tam ta starsza pamięć zanika. I no i co pozostaje? Pozostają tylko te najbardziej <clears throat> traumatyczne wspomnienia. Najbardziej emocjonalne, najszczęśliwsze i najgorsze. Ale nie tylko. Też bardzo ważne. No i na przykład ten deszcz, tak? Leje deszcz, ciągle nam się śni. I teraz się okazuje, że na przykład jak byliśmy dziećmi, to nasi, nasi rodzice kłócili się, jak padał deszcz. To znaczy, nasi rodzice się kłócili gdzieś tam w kuchni, ty siedziałeś sobie tam em, w swoim pokoiku przy, przy, przy parapecie, przy oknie. Mm, nie wiem, tam przewracając jakimiś pieniążkami. I, i tak wiecie, mimowolnie patrzysz się sobie na ten deszcz, jak sobie pada. No i w ogóle deszcz, no tak można, jest taki ponury, tak, że fajnie się wtedy śpi w domu, się siedzi w domku, no wyjść za bardzo nie można, bo <clears throat> nie, nawet się nie ma ochoty, prawda? A więc taki sen ciągle nam się powtarza. No jeżeli my nie rozumiemy tego snu, natomiast emocje z tego snu rozumiemy doskonale. No i tu też chciałbym zwrócić uwagę właśnie na emocje w śnie. Czyli czasem na przykład śni nam się, że ktoś umiera, że ktoś się rodzi. No różne dziwne historie, czy dziwne, normalne historie <laughs> życiowe. A, ale ważna tutaj jest emocja, czyli jak się w tym śnie czuliśmy. Bo na przykład jeżeli śni nam się śmierć kogoś, e, najbliższego, czy gdzieś tam, albo jakikolwiek znajomy, o którym nawet nie myśleliśmy, ale umarł, to bym powiedział krótko, umarło w nas to coś, co symbolizowała dla nas ta osoba.
Tak bardzo skracając tą całą, całą myśl, tak? No i bo czujemy się fajnie, ktoś tam umarł w ogóle tu na chillu, chillaucik, jakoś tam ten, idziemy sobie po, po dworze, nie wiem, tam jemy sobie jakiegoś loda, klak, klak, rozmawiamy, chillaucik, fajnie, e, słońce świeci, ale ktoś umarł, a my w ogóle na luzie, tak? Czyli jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi, że przerobiliśmy ten taki niefajny program tej takiej wrednej czy niepewnej jakiejś tam Kasi, tak? I, i, i to, to jest to. Także tutaj też właśnie emocja jest istotna. Dlatego proszę was, nie lekceważcie powtarzających się snów. Koszmarów, no to, to, to nawet, to nawet wręcz koszmar to już jest, kiedy ani, ani podświadomość, ani świadomość, ani ciało po prostu już nie ogarnia. Mówi, kurwa, zrób coś ze sobą, bo, bo to nie jest, to tak nie może być. To jest straszne po prostu, tak? W dzień coś przeżywamy, yy, świadomość to notuje, zasypiasz, podświadomość jest po prostu przerażona jak dziecko, płacze, krzyczy, no i jest, jest ten koszmar. No. Także no niestety miałem te same koszmary, te same sny do trzydziestki. Miałem, czyli powiedzmy do momentu, kiedy <clears throat> nie zacząłem tej terapii sennej, która oczywiście w stu procentach przełożyła się na moją, na moje zdrowie, na moje, na moje zdrowie fizyczne i psychiczne oczywiście. Także serdecznie polecam i zachęcam do, do analizy snów, do, do zastanowienia się, hmm, dlaczego ten sen, czy, czy aby nie chodzi o to? W kolejnych podcastach chciałem troszeczkę rozłożyć te, te sny na części pierwsze, dodać, dodać do tego jakieś różne historie, hmm, pewnie jakieś moje sny, pewnie jakieś historie z życia, żeby pokazać wam, e, przekonać, udowodnić, czy po prostu powiedzieć o tym, e, jak sen jest ważny w naszym życiu. Jak sen jest ważny, to jest... Kiedy to mówię, e, czuję taką, taką, taką pewność, ale też takie, takie jakby przerażenie, jak bardzo ważny jest sen w naszym życiu i jak, jak wiele ludzi lekceważy sny. Po prostu mówimy, opowiadamy na przykład sen, tam czasem jak jakiś pamiętamy i tyle. I, i, i tyle. Nie analizujemy go, nie, prze, nie zastanawiamy się dlaczego, a skąd to się wzięło i tak dalej.
Także w kolejnych podcastach postaram się troszeczkę rozłożyć te sny na części pierwsze, opowiedzieć, w jaki sposób na przykład analizować, yy, analizować sny. Jak najbardziej polecam senniki, polecam, czy teraz w internecie można szybciutko coś znaleźć, e, dlatego że jest bardzo wiele symboli. Mm, no to jest tak samo jak symbol w kościele, tak? Co, co znaczy krzyż, ukrzyżowanie, co znaczy hostia, co znaczy ołtarz, mm, i, i tak dalej, i tak dalej. To każda rzecz ma jakieś znaczenie, jakiś symbol. No i na przykład no, w naszej kulturze katolickiej, w większości, chociaż nie chcę, zapewne, zapewne słuchają, słucha mnie też wie, wiele osób spoza kościoła katolickiego, ogólnie Polaków czy ludzi mówiących po polsku, e, czyli mówię do wszystkich istot, nie ograniczam się tylko do katolików Polaków. Ale to chciałem powiedzieć, że <clears throat> no, że to nas łączy i pomimo tego, że na, na przykład powiedzmy wielu z was nie chodzi do kościoła, już nie jest połączony, <clears throat> nie, nie, nie jesteście połączeni z kościołem, z tym katolicyzmem, no ale mamy różne tradycje, mamy różne święta. A no i powiem wam, że jest to w nas głęboko. Choćbyście chcieli, czy nie, to, to siedzi w nas to głęboko i jeżeli byliście blisko kościoła jako dzieci, chociaż nawet tego nie pamiętacie, no to jak już możecie się domyśleć, wasza podświadomość to doskonale pamięta i, i wywiera to na was jakiś tam wpływ do dzisiaj, jeżeli nie macie tego, takiej świadomości. Jeżeli myślicie, że jesteście poza kościołem, że wam to niepotrzebne i tak dalej, to, to nie jest istotne. Chodzi o to, że to wywiera na nas wpływ. I musimy to przerobić, musimy to skonfrontować w naszej głowie, musimy stawić te, <clears throat> temu czoła. Musimy odbyć rozmowę z katolikiem, musimy e, zapoznać się jakoś z tą Biblią, po to, żeby bardziej to zrozumieć i mieć pewność. A tak naprawdę, żeby wziąć y, byka za rogi, w sensie mm, take advantage, advantage of, jak to się po polsku mówi? Skorzystać, wykorzystać tą, tą całą Biblię, tą reli- religię katolicką, ten, ten, wykorzystać ten katolicyzm, tę naszą religię polską, czy polską, w sensie, którą mamy w Polsce w większości, tudzież, tudzież inne prote, prote, protestanci. No byli u nas Żydzi, ale już pewnie jest bardzo niewielu. To znaczy są, ale to już bardziej są jakieś pojedyncze przypadki. Chociaż nie wiem. No, osobiście nie znam. A znam wielu Polaków yy, zewsząd, z różnych miejsc w Polsce. Yy, jedyne co kojarzę to W Krakowie Kazimierz to był, był gdzieś tam związany i podejrzewam do dzisiaj jest jakoś związany z judaizmem, z Żydami, ale nie wiem jak to, jak to dzisiaj wygląda fizycznie, czy tam jest wielu, jest niewielu, są jakieś rodziny i tak dalej, nie mam <clears throat> pojęcia. No, ale sen to sen, dlatego serdecznie Wam polecam. Polecam Wam sny, polecam dobre śnienie, polecam sobie zapisać, zapamiętać, przeanalizować, poświęcić chwilę, a na sny, które często nam się powtarzają, czy koszmary, czy jakieś emocjonalne, poświęcić większą chwilę, tak, i, i ten tego. Także trzymajcie się grubo, ciepło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe, ile razy powiedziałem i tak dalej. Muszę to sobie posłuchać. A kurwa, czy nie robię jakichś takich śmiesznych błędów. No nieistotna. Alright, so um, I mean, mm, cześć i czołem. Pozdrawiam serdecznie. Robert Spolsky, Katalonia, Katalunia, Katalonia, Katalunia, Katalonia, Katalonia, Hiszpania. Ciao.